A może ktoś powie, a ja może lubię Logana i co wtedy? No to wtedy ja mówię, nie ma, nie ma wojny między nami. Nie ma wojny, Logan, Logan jest super, jest super, jest dobry film. I wtedy wszyscy robią takie, co? Dębski lubi, co? I już cała sala moja, już cała uwaga dla mnie, już na mnie wszystkie oczy. James Mangold, czyli reżyser Logana, to koleś, którego tak szczerze to ja nie widziałem nic poza Loganem, jak dotąd, sorry. Ale mogę wam powiedzieć, ale mogę wam powiedzieć tak, z wywiadów brzmi jak swój chłop. Naprawdę jest mi bardzo miło, bo koleś zwraca uwagę na te same rzeczy, na które ja zwracam uwagę w kinie superbohaterskim. I nawet jak robię wywiady, jeździ reklamując Logana, to nie boi się jeździć po superhero. Przede wszystkim, podobnie jak ja, żyga ratowaniem świata. Chociaż yy, fajnie to opisał, bo powiedział mniej więcej, że jest to najbanalniejsza droga na skróty, by zaangażować widza, bo jeżeli nie potrafisz zaangażować go w postacie, problemy tych wszystkich superbohaterów, no to co robimy? No nie wiem, może zagroźmy życiu widza. Co to jest za pogarda do odbiorcy, że musisz mu pistolet do łba przystawić, żeby zaczął się troszczyć o to, co się dzieje. No a ja mam jeszcze generalnie ten e, podstawowy przytyk, czyli jak działają różne machiny produkcyjne. Z nielicznymi wyjątkami, jak na przykład e, kolejne części Batmana, są tylko dwa podstawowe rodzaje. Czyli po pierwsze te z milionem różnych postaci, jak na przykład X-Meni albo kolejne części Avengersów, albo jednoosobówki, które zawsze jak w pieprzonym zegarku muszą być origin story. I nawet jak robisz origin story, to czemu nie wrzucić do tego jakiegoś końca świata, mimo że nawet jeżeli to nie ma specjalnie sensu, bo jest milion innych postaci, które ratują ten świat, ale zróbmy coś specjalnie dla ciebie. Co jeszcze Mangolda wkurza? Ja wiem, nie mówię jak dotąd nic o Loganie, ale ten... Cześć, jestem Jakub. To łańcuchy na kreatywność, nakładane zarówno przez producentów, jak i fanów tego rodzaju obrazów. Więc facet, facet mówi, że nie może pojąć, jak można jeszcze w ogóle przykładać do tego uwagę i chcieć pilnować konsekwencji w kinie superbohaterskim. Kiedy w komiksowym świecie robi się w kółko resety, a super jest właśnie, kiedy każdy twórca wnosi swoją własną historię, swój własny twist na temat jakiegoś bohatera. Dorzucają własnego smaku do, do opowieści. Więc reżyser Logana uważa, że czas zacząć celebrować ekranowych, kreatywnych ludzi i pozwolić im elastycznie bawić się medium i opowiadać historię konkretnych bohaterów, których już znamy i nie musimy ich znowu przedstawiać. Dlatego Logan to jest miód na mój ekran kinowy.
Metaforyczny. Byłem w salach z ujebanymi czymś ekranami i to nie było nic przyjemnego. Mangold wywala nas w filmie w przyszłość, bo tam mu nikt nie będzie zabierał zabawek i mówił, że tak nie można. I faktycznie czuć tę swobodę oddychania w filmie. Choć oczywiście jest daleki od przyjemnego spaceru, ale widzi się ten początek i, i te, zwłaszcza tę pierwszą scenę w opuszczonej hucie z Patrickiem Stewartem, profesorem X teraz sprowadzonym do niedołężnego starca i jego skomplikowaną, niejasną relację z Wolverinem, który w sumie wcale nie ma się tak dużo lepiej od starego profesora. Zero tutaj dumnego, wyprostowanego plastiku, za to dużo brania leków. I to ja rozumiem, to jest komiksowa rozrywka. Czy Loganowi i Charlesowi uda się uzbierać pieniądze na solidny dom starców, mimo uwłaczającym ludzkiej godności emeryturą? Nie, ale tak serio, super w końcu wejść w taką komiksową rzeczywistość, po prostu być w nią wrzuconym i, i uczyć się rzeczy, co się wydarzyło i, i jak wygląda ten świat po drodze. Te postacie mają historię, mają wewnętrzne demony. Sama filmowa opowieść działa na wielu warstwach. Przede wszystkim jakby u podstaw mamy tutaj do czynienia ze standardową jakby strukturą kina drogi, w którym skostniałe i nowe relacje dostają szansę na jakieś fundamenty. Bo w sumie jest tak, nie, że bycie zamkniętym z innymi osobami w małej przestrzeni jak samochód przez dłuższy czas musi w końcu doprowadzić do jakiegoś rodzaju interakcji. Na zewnątrz mamy ten wymiar polityczny. Ludzie uciekający przez granice państw do bezpieczeństwa. Gdzie podoba mi się, że nie trzeba rysować żadnej konkretnej paraleli, nie musicie mówić, że konkretnie o Meksykanie i Trump, bo po prostu granice, obrona granic, uciekanie przez granice do bezpieczeństwa to jest teraz coś tak uniwersalnego w dzisiejszym kontekście. Niezależnie jakie pytanie chcecie sobie zadać w tym filmie, no to film ma dla was humanitarną odpowiedź. No i jeszcze szerzej. Jak bardzo by to nie brzmiało nonsensownie, w filmie usłanym setkami widowiskowo rozrywanych na strzępy ludzi, Mangold eksploruje tu temat śmiertelności i odpowiedzialności za śmierć. No, no i naturalnie wszyscy wiemy, no Wolverine tym stoi, że zabija jakichś ludzi niechcący, a potem płacze na ten temat w środku, a nie na zewnątrz, bo jest twardy. Ale wydaje się, że ten temat jest tutaj trochę poważniej potraktowany i obfituje w metody eksploracji niedostępne dla innego kina niż takie kino nadprzyrodzone. Logan bowiem, nie zdradzając dużo, będzie w filmie stał oko w oko z więcej niż jedną wersją siebie. Bardzo mnie zaskakuje to, jak filmowi udało się zbalansować swoje mroczne, edgy elementy z kinem całkiem przyjemnym do oglądania. Satysfakcję widz może czerpać w filmie z wielu źródeł. Od, dzięki wspaniałej chemii, naprawdę udanych słownych przepychanek między postaciami w aucie, po humorystyczne elementy akcji, gdzie czasem, jeżeli uciekając z opresji nie uda ci się staranować y, płotu z drutu kolczastego, to pociągnij ten płot za sobą. To, co mnie zawsze jednak najbardziej cieszy, to te momenty, w których możemy się nacieszyć siłą superbohaterów. Zbyt często bowiem filmy superbohaterskie zapominają o tym, że supermoce są super.
I wtedy wyglądają jak jakieś granie w G T A, żeby przechodzić kolejne misje. A najlepsza zabawa w G T A to jest to, co się robi, kiedy się nie gra w misje. Dragon Ball to zawsze czaił. Czasem po prostu trzeba pokazać, jak wieśniak wywala się na dupsko, patrząc na jakąś supermoc i mówiąc yy, o, panie dziejku, co, co za siła. No i w Loganie znajduje się nawet czas, żeby usiąść kurwa przy stole i zjeść jak człowiek obiad. No i chciałbym tutaj skończyć, ale w sumie nie byłbym sobą, gdybym jeszcze się nie przyjebał do czegoś, więc mimo że nie ma końca świata, to ostatni akt budzi jednak zawód. Jak zwykle wszystko prowadzi do wielkiej, niepotrzebnej kulminacji, jakiś milion żołnierzy, jakieś wozy pancerne, acz już końcówka końcówki całkiem dobrze mnie kupiła i zrobiła co trzeba. Pięknie podsumowując temat wielu wersji naszego bohatera. No i mamy też kilka fabularnych zgrzytów, ale ja nie jestem ich wrogiem w zasadzie, wiem, kontrowersyjna opinia, ale serio, czasem lepiej nagiąć jakieś wydarzenia niż charakter postaci. Zwłaszcza kiedy twój film stoi eksploracją tego charakteru. Więc serdecznie polecam Logana. E, powinniście się wybrać do kina, póki jest. Pewnie jeszcze długo będzie. Dużo ludzi go lubi. Fajnie, jak tak wszyscy coś lubimy. Fajnie tak, jak, jak razem można sobie jakiś film polubić. No ja lubię, fajnie. Fajnie. Mad Maxa pamiętacie? Fajny był, nie? Super był Mad Max. Tu też się możemy wszyscy zgodzić. No, jakiś ptaszek leci. No i co? Jesteśmy. Oto słynna lista premier Kinowego Ekspresu od dziesiątego marca w kinach King Kong Wyspa Czaszki. E, Przyjdź dla Wielkiej Małpy, ale zostań dla Johna C. Reilly'ego. Poza tym animacja Munio, Strażnik Księżyca prosto z Francji oraz horror Zło we mnie, całkiem dobrze oceniany. A jeśli nie widzieliście jeszcze, to kilka kin będzie grało Kapitana Fantastika z Viggo Mortensen Sensensem. Polska będzie jednak rozdarta prawdopodobnie między najnowszym filmem o żołnierzach wyklętych, a najnowszą chrześcijańską paszą. Ja mogę tylko zasugerować, żeby iść jednak na Wyklętego, bo Chata podobno przedstawia nie katolicyzm, a tajną opcję protestancką. Widownia gotowa zanurzyć się w kina studyjne będzie miała duży wybór. Będzie mogła zobaczyć dokument o tańcu współczesnym, niemiecki film o Ani zafascynowanej wilkiem, tureckie kino o krzywdach spotykających kobiety w tradycyjnym społeczeństwie oraz włoski komediodramat też o kobietach, ale tych uciekających z ośrodka dla ludzi z problemami psychicznymi. E, mówił Jakub Dębski, Kraków Nowa Huta. A polecam te linki na mojej twarzy, subskrybowanie mojego kanału, a także Facebook Kinowego Ekspresu, gdzie wrzucam ciągle nowe rzeczy. Ostatnio coś o Moon Knight i jeszcze więcej na temat Logana, a także na grupkę Wagony poza składem, gdzie możemy sobie wszyscy porozmawiać o filmach. Linki do tych rzeczy znajdziecie w opisie, a do filmików na mojej twarzy.